Siemanko, z tej strony Xberries. Dzisiaj gramy w Robloxa w, ry w rywalcy. I jest specjalny gość u nas. Przywitaj się.
Siema.
I dawaj, rozpoczynaj gierkę już.
Dwa na dwa? Dwa na dwa.
Tak, tak, dobrze. No i próbujemy dobić sobie tutaj rangi. I próbujemy rozwalać wszystkich. Musimy. I możecie zostawić lajka i subika. To mnie bardzo motywuje, a dla was to tylko kilka sekund.
A potem wam podamy nasze niki do Discorda.
Jak chcecie, będą słychać. Dobra, dobra. Jeden i arena. Uuu, dobra, każdy, każdy się zdecydował.
Arena.
No i dawaj łuczki.
Na snajperki.
Na, na snajperki? Ja nie.
Ja gram na snajpę.
Ja nie. Ja będę go bijał. Kosa.
Okej, to ja gram na snajpę.
Dobra.
Kurwa.
No R P G wziął. Kurde.
Nie.
Nie. Zabiłem, zabiłem tego R P G-rowca.
Zginąłem od noża. No gr- dobra, ja gram z noża, ja gram z noża.
Ale aim powalony. Typie. Taki powalony aim.
<laughs> Typie, jakbyś kurde miał jakiegoś autoshota.
<laughs> Ej, no. Ja tak nie wiedziałem, co, co ja robię. No nie, przeleciałem i już.
Kurde, z noża zginąłem.
Koniec. Dobra, dawaj.
No co ty robisz?
Dawaj.
Ty cheaterze!
Ej, no nie. Bo mi telefon dzwonił.
Jaki cheater.
Mi telefon dzwonił, dobra.
Dobra.
No dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Musimy to odbić. Dobra. Dawajcie!
Co ja odwalam?
Nie dasz rady!
Głowa?
No, dobra.
S?
Trzeba, trzeba nie zadzierać. Dobra. Widzowie. Coś nam tutaj idzie. Dobrze. No teraz nie jest aż taki... O kurde, ale słaby aimik. Poleciał z mojej strony.
O, ale I'm.
I pyk. Dobra. Nawet jesteśmy dobrzy, <laughs> ale nie najlepsi. Musiałbym sobie potrenować aima.
Leży?
Ej, daj mi go zabić. Dobra, pozdro Neurę.
Dobra.
Jaka essa z nimi widzowie.
No i punkt meczu, ej, easy, ej, easy. I może się teraz odpalą, bo wiesz, niektórzy tak robią, że odpalają się przy ostatniej możliwej s- szansie.
Widzowie.
Na sukces. Oni się wtedy odpalają bardzo i mogą nas pokonać, więc jeszcze nie wiemy tak dokładnie.
Jakiego ja mam zeza.
Ja też mam zaza. Dobra, ale dostał nawet.
Kurw. Nie.
O! Ty mała!
Dostał? Z daggersów?
Podstępna. Dobra.
O ja, d, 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 pomóż.
Zabiłem! Essa!
O. S. Nie no, to Prima mieli.
Jest ani jeszcze animacja. Jestem za tymi, podwodnymi tymi. Dobra, dawaj teraz y, randoma. Dawaj randoma. Dawaj randoma teraz. To, to jest tak fajne. Widzowie, jeśli chcecie nas do znajomych na Robloxie, to w opisie będzie y, napisane nasze niki, więc możecie sobie zajrzeć i nas zapraszać.
I może do Discorda jeszcze podamy.
No i jeszcze do Discorda mogę podać. I ty też, bo będziemy jeszcze nagrywali z tego serię nawet. Więc możecie dawać, dawać. Dobra. Arena.
Arena, arena. Ale, albo pole ten, bit.
O nie, padowcy! Padowcy, no nie! Czemu padowcy?
Spok, kurde. Aha, bo to nie jest normalne. Jest ten nóż!
Masz nóż? Masz ten, masz ten inny nóż? Neur. Ja, ja, ja tak...
Tak, mam ten nóż.
Rewolwer? A w, z rewolwera jestem nawet dobry. No nie, nie, proszę nie. Bo do, dostał! Ej, mega! Ty typie! On ma zero. Oni mają zero, oni mają zero. Dużo, dużo im zadałem. Dawaj, oni mają dużo, mało. Oni mają mało. Ten jeden, ten, nie ten, którego teraz chcesz zabić. A, bo tamten zginął, dobra. A nie, tamten nie zginął.
Aha!
Ten ma mega mało. Dawaj, dawaj, nawet możesz piwko mu rzucić. To on przegra. Piwko nawet mu możesz rzucić. Dobra. Jak on tyle? A nie, dobra, nie miał tego. Ale dużo mu zadałem, dobra. Ale że taki fart?
Ten nóż jest mega fajny. On jest O P.
Ale że taki fart? O, karabin bursztynowy. Dobra, dostał.
Młot. Ja jestem młotem. Kurde.
Kusza! Kusza, kusza.
O! Ten nóż! Nóż miałem!
A co cię zrobiło?
E, ten, rewolwer ten.
O, dużo dostał?
Kurde.
Dużo, dużo, mam, dużo typ, typie. Mają mało. Dobra, jeden. No bo dawaj. Jest! Jest!
O!
O! <laughs> Dobra. Typie.
Ej, ale że tak? Ale że tak? W zgibie wygrać?
Mhm. Mhm.
Z takimi levelami?
Strzelba, dobra, mają, mają napisy, jak przyjdą do mnie tu. O, karabin energetyczny. Pozdro, neura. O, o! Nie podpalili mnie. Co za debile.
Rewolwer mam.
No, o, dawaj, dawaj.
Nie!
Nie. Dobra, mega mało.
Flarę mam.
Jest!
Dobra, trzeba sobie zmienić. Jaka sportowa bera. I do łeba.
Perełka, sportowa perełka. I do łeba.
O, mam to nieskończone!
O, dobra, dobra. I ma mega mało, mega mało ma. Jest zabity. I jaka fajna animacja.
Essa z nimi.
Uhuhu, dobra. Um, dobra.
Mm.
Dawaj, szybko robimy ich.
Z dagersy. Snajpę masz?
Wi- oni...
Nie.
Nie! Ej, mam wieczny mróz! Mam wieczny mróz! To jest mega dobre. I to mega dużo za... I już zabity.
Daj mi kogoś zabić. Czy tak zabierasz kile?
I on... No, jestem dobry.
O ty. Co jest? Ja latam!
O! Jezu, taki jumpscare!
<laughs>
No znowu to samo.
Nóż mam.
Mega mało ma, dobra, zabiłem.
A nóż dostałam.
Jaki? Normalny nóż. Normalny nóż dostałeś.
Tak, normalnie.
Jo, dobra. Hu, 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 dobra. Dawaj, dawaj. Da, grana, granat.
Masz szuru?
Dymny. Leci.
Jakąś różdżkę mam.
Leci. O! On ma tego! O co? O nie. O nie.
Obiłem go, obiłem go, obiłem go.
O nie. Chuj, nie. Cholera!
Dobra, zgiń, zgiń. I, ta, i tak jest cztery do zera.
Cholera! Nie!
Losuj!
Szybko! Nie, nie miałem jak, bo kurna. On miał flame flower. Flower. No. Fire.
Simbero. Simbero. O!
Dobra. O! Masz?
Snajpa!
O! O, no, zestaw medyczny. Co to niby? Biblioteczka?
To też jest.
Boże? Nie, słabe. Bez sensu. Dawaj! Miny! Dobra, dostał z miny!
Ej, mamy R P G! R P G!
Dobra, mam przekichane.
I lecę na niego i pyk!
Ej, dobra, teraz razem zabiliśmy.
No, dobra. Widzowie, widzowie, jak, widzowie, jeśli chcecie więcej, jeśli chcecie więcej części, to możecie zostawić lajka i subika. Więc ja jestem Xberries.
Siemano!
Siemano, Eluwa.